Fizykę medyczną można studiować na Uniwersytecie Gdańskim na studiach pierwszego i drugiego stopnia. Kierunek ten jest prowadzony wspólnie z Gdańskim Uniwersytetem Medycznym. Studia te przygotowują do zawodu fizyka medycznego, który to zawód został wprowadzony wraz z wejściem Polski do Unii Europejskiej.
Od gimnazjum interesowałam się fizyką i biologią, więc po maturze zdawałam jednocześnie na kierunek lekarski na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym i na fizykę medyczną na Uniwersytecie Gdańskim. Jednak na kierunek lekarski się nie dostałam, fizyka była moim takim planem B. Jednak stwierdziłam, że dobrze to wszystko się dla mnie ułożyło, ponieważ tutaj również mogę pracować z pacjentami, pomagać ludziom i pomagać w ich leczeniu.
Stanowisko fizyka medycznego jest wymagane wszędzie tam, zgodnie z przepisami prawa, gdzie zakłady opieki zdrowotnej stosują urządzenia z promieniowaniem jonizującym, w tym diagnostyka i terapia nowotworowa.
Fizyk medyczny może być zatrudniony w szpitalu w dwóch głównych obszarach, między innymi w diagnostyce i wówczas jest osobą, która pomaga w zobrazowaniu i dokładnym zdiagnozowaniu pacjenta oraz w radioterapii.
Medycyna obecnie wykorzystuje w coraz większym stopniu najbardziej zaawansowane technologie. Takie urządzenia jak gamma kamery, tomograf komputerowy, różnego rodzaju urządzenia rentgenowskie, czy też zastosowanie izotopów promieniotwórczych bardzo często jest przez lekarza utrudnione i wymaga wsparcia takich osób jak fizyk medyczny.
Jako fizyk medyczny w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym sprawuję kontrolę nad urządzeniem P E T T K oraz gamma kamerami. Są to urządzenia do diagnostyki nowotworów za pomocą izotopów. W przypadku P E T-a są to, jest to fluorowana deoksyglukoza, a w przypadku gamma kamer jest to technet z odpowiednim znacznikiem w zależności od zmiany.
W radioterapii rola fizyka medycznego polega na pełnej współpracy z zespołem lekarzy oraz zespołem techników. Ja jestem osobą zatrudnioną właśnie w takim zakładzie radioterapii i moja praca polega na jak największym wykorzystaniu swojej wiedzy w celu wyznaczenia najlepszego planu dla pacjenta chorego na nowotwór. Razem z lekarzem staramy się dobrać odpowiednie plany leczenia, aby z jak najlepszą precyzją napromienić osoby chore na raka, jednocześnie oszczędzając wszelkie narządy krytyczne, które znajdują się w pobliżu.
Program studiów obejmuje zajęcia z przedmiotów medycznych, w tym anatomię, fizjologię, radiologię, psychologię kliniczną, medycynę nuklearną, radioterapię, zajęcia z matematyki i statystyki oraz fizykę. Bardzo dużo zajęć z fizyki odbywa się w nowocześnie urządzonych laboratoriach fizycznych.
Duża część zajęć z zakresu matematyki i fizyki teoretycznej odbywa się w laboratoriach komputerowych, a zajęcia z przedmiotów medycznych poza wykładami odbywają się również w klinikach.
Byliśmy w Centrum Fizyki Jądrowej w Świerku oraz w Instytucie Fizyki Jądrowej P A N w Krakowie, gdzie między innymi zobaczyliśmy cyklotron.
W pracy fizyka medycznego przydatne będą cechy podobne do tych cech, które musi reprezentować lekarz, a więc wysoki poziom etyki, punktualność, dokładność, obowiązkowość, postępowanie zgodnie z zasadami, z procedurami. Ze względu na kontakt z pacjentem również potrzebne są takie cechy jak wysoki poziom empatii, umiejętność wytłumaczenia pacjentowi procedur wobec niego stosowanych, a w pracy tej pomagać będzie również pewne zamiłowanie do nowoczesnej techniki ze względu na konieczność dostosowywania się do ciągle zmieniających się technologii.
To właśnie fizyka jest e, takim fundamentem wielu procedur medycznych. Mam na myśli e, obrazowanie, diagnostykę, ale też i terapię. I to właśnie e, z tym wiążę swoją przyszłość i uważam, że jak najbardziej w dobie dzisiejszej e, technologii i rozwoju technologii mm, jestem w stanie tak naprawdę swoje zainteresowanie tutaj rozwijać.
Przeciętnie w zakładach opieki zdrowotnej wykorzystujących promieniowanie jonizujące zatrudnionych jest od jednego do kilkunastu fizyków medycznych. Ich wynagrodzenie początkowo sięga wartości średniej krajowej, przy czym wraz ze stażem i w wypadku zdobycia specjalizacji fizyka medycznego może to wynagrodzenie przekroczyć dziesięć tysięcy złotych.